Już siemaneczko, mordeczki, z tej strony Tebex i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy wbijać sobie zadymiarze na rękę, więc myślę, że zaczniemy od tej, no bo niej najłatwiej. No niech na spokojnie wyszukuję graczy. W ogóle dawno to ją nie grałem. Dobra, widziałem, że tam ktoś jest. Spina daleko, to lepiej nie zadzierać. O, ona chce się zajmować. Dobra, elo. Baz. W sumie ona sobie to, co ja też chciałem zrobić. Zdrajca. Z Edgarem lepiej nie zadzierać, bo on jeszcze nie dostał nerfa. Aby mu się mocno przydał. Okej, ktoś tutaj jest? No. <laughs> Edgar się nie spodziewa, go teraz czeka. Nie trafiłem. Co Shatoła spotkałem Shatoła? Co? Co Shatoła <laughs> Nie. Oh shit. Bez kitu. W ogóle aha, kolejny. Okej, Tik. Tikiem też dosyć dawno nie grałem. Albo w sumie to mogła być też jakaś potypa Shatoła. <laughs> Dobra. Dobra, Mortis. No walaj się, nie uciekaj od taja.
<laughs> Dobra, elo. Okej, teraz nawet nie użyłem ataku. Okej, Edgar nie wie, kto gdzie jest. Okej, patrz, cóż. A to ja ten normal. Widzimy się, jak ja następną rangę wbiję. Dobra, uznałem, że dzisiaj nie będę wbijał, no bo już mam minusowe buchajki. Okej, niestety tą gierkę przegrałem, ale przynajmniej misję wykonałem. To nawet się mało. Dobra, niech mi jakiś gracz wyszuka na Heista. Albo w sumie na Brawlballa, bo teraz więcej ludzi tam gra. Dobra, na Barleyu. Co? Nie, nie. Serio? Dobra, myślę, że to już na solo mogę wbić. Ale pech. Okej. Kolejna ręka na Barleyu wbita. Teraz Mortis. Mortis mi się wydaje, że na Brawlballa albo na Spray. Tam na Brawlballa niech będzie. Albo w sumie Edgara sobie wbiję. Okej. No Big Box do otworzenia i coś będzie 3 max. O, punkty do Edgara przydadzą się. No i Gale. Okej, myślę, że tego Edgara to jest na solo mogę. Okej. Może wbiję to na filmy, żeby nie było tylko 5 minut czy 6 filmu. Chociaż ja nad tym już się męczę ponad pół godziny. Okej, Gale tam jest. Ty awk. Albo tylko udaje awka. No, ty udawał awka. Aha. Świetna taktyka.
Gale szukający mnie w krzakach. No. Dobra, nadupiam się z... Serio. Okej, przynajmniej plus 3 pucharki. Proszę, dajcie mi wina. Win będzie spoko. Dobra. No. No i minus ile? Minus 2. Serio. Ponad pół godziny męczenia się, za niedługo już 40 minut. O, Byron. Nie wiedziałem, że Byron może zatruć, lol. Ha. O, dziękuję za Power Cubesa. Dobra, ja nie chcę mi się kampić. Kampienie jest bez sensu. Czy ten Byron mnie zauważył? Nie, ale jednak mnie zauważył. Myślałem, że mnie nie zauważył. Co? Dwa Byrony? Powaliło ich? Dobrze, że tutaj nie było żadnego kampera. Tutaj jest? No. Po co? Kurde, aj. Już wbiję to. Okej, dobra. Kolejna ranka już jest. No. Teraz tylko zająć chociaż te czwarte miejsce kiełkiem. No i będzie po sprawie. Kurde.
Nagrywania nie zatrzymałem. Kurde, niestety szósta ranka. 0, ósma pozycja. Oki. Zagram sobie na mapie konkursowej. Co jest z tym nagrywaniem nie tak? Oki. Piątka. O, punkty to ona przydadzą się. I w tym odcinku to by było jest na tyle. Mam dosyć dużo do wycinania. Więc trzymajcie się. Pa!